Lotnictwo było w moim życiu zawsze. Moja mama pracowała wcześniej w polskich liniach lotniczych LOT i samoloty gościły w moim życiu tak naprawdę od kiedy byłem mały, zawsze gdzieś się przewijały. No i myślę, że zaczęło się to tak naprawdę od tego. Lubię swoją pracę, ponieważ codziennie są nowe wyzwania, każdy dzień jest inny i tak naprawdę nie można się w niej nudzić. Pracę inżyniera w linii lotniczej jest naprawdę bardzo ciężko opisać jednym zdaniem. Inżynier w linii lotniczej fizycznie nie naprawia samolotu. Jego rola tak naprawdę sprowadza się do organizacji i wspierania mechaników. W momencie, kiedy pojawi się problem, kontaktuje się z producentem, próbuje znaleźć rozwiązanie. Jest tym takim łącznikiem pomiędzy osobami, które fizycznie wykonują pracę, a właśnie linią lotniczą i producentem i stara się spinać wszystko w całość. Nazywam się Reszke Filip, mam 28 lat, jestem głównym inżynierem B787 w polskich liniach lotniczych LOT. W locie pracuję od 2012 roku.